Radio o poranku! A! Radio o poranku! Oh my love! Radio, Radio Wnet!
Zapraszam do słuchania poranka WNET.
Poranek Radia Wnet z Warszawy to program radiowy poświęcony najbardziej aktualnym problemom i wydarzeniom. Nadawany codziennie od poniedziałku do piątku między godziną 7 i 9 rano w przestrzeni internetowej, a także w eterze na falach Radia Warszawa i Radia Nadzieja. W ciągu 5 lat istnienia Radia Wnet poranek stał się programem prawdziwie kultowym. Tradycyjnie w okresie letnim dziennikarze Radia Wnet wyruszają z plenerowym studiem w Polskę. Tegoroczny cykl radiowych audycji obejmuje m.in. Przemyśl, Rzeszów, Wilamowice, Wieluń, Bytom, Kruszwicę, Hel, Gdynię, Gdańsk, Frombork, Malbork i Elbląg. W tym roku po raz pierwszy tournée Lato z Radiem Wnet rozpoczęło się od Lwowa.
Poranek WNET z Lwowa nadawany. Wojciech Jankowski wita Państwa gorąco. Audycję realizuje Krzysztof Dąbrowski. Rozpoczynamy dzisiaj, chociaż jest ostatni dzień czerwca. Dzień jest to też niezwykły i związany z Lwowem, o czym Państwu dzisiaj powiemy w czasie audycji.
Współpraca Radia Wnet i Kuriera Galicyjskiego ma już swoją historię. Od roku 2010 dziennikarze Kuriera komentowali wydarzenia na Ukrainie dla słuchaczy w Warszawie, a na łamach Kuriera ukazywały się reportaże i wywiady Wojciecha Jankowskiego z Kijowa i Warszawy. Opowiada redaktor naczelny Kuriera Galicyjskiego Mirosław Rowicki. 30 czerwca nadany został poranek Radia Wnet na żywo z Lwowa. Za studio posłużyła lwowska redakcja Kuriera Galicyjskiego. Lwowski poranek poprowadził Wojciech Jankowski, a realizował Krzysztof Dąbrowski. Udział w programie wzięli dziennikarze Anna Gordijewska i Krzysztof Szymański, profesor Wasyl Rasewicz oraz konsul Jacek Żur z Konsulatu Generalnego RP we Lwowie. W trakcie programu słuchacze mieli okazję zapoznać się ze Lwowem, związanymi z nim postaciami, skomentować aktualne wydarzenia na Ukrainie i porozmawiać o problemach żyjących tam Polaków. Następny poranek Radia Wnet z Lwowa zostanie nadany w sierpniu, mamy nadzieję, że z nowego studia radiowego. Wkrótce zaprosimy też Państwa na kolejne regularne już audycje w ramach internetowego radia Kuriera Galicyjskiego.
Wojciech Jankowski prowadził dzisiejszy poranek, Krzysztof Dąbrowski realizował. Od jutra rozpoczyna się trasa Radia Wnet po Polsce. Jutro Przemyśl i dalej, dalej, dalej. A w sierpniu będzie poranek z Lwowa, ze Stanisławowa, z Winnicy, z Kijowa. Jeżeli się uda, mamy nadzieję, że tak. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.